Zastanawiacie się pewnie, po co was tutaj zebrałem. Mam dla was krótką recenzję. Dziś mam dla was kontynuację scenariusza przez ostępy Drakwaldu z K R P jedenaście. Są to Popioły Middenheim, czyli pierwsza część Ścieżek Przeklętych, kampanii do drugiej edycji Warhammera. Wydało ją Black Industries w dwa tysiące piątym roku, a autorów jest całkiem spora lista, ponieważ są to Chris Pramas, autor przygody wprowadzającej, ale też Graham Davis, który stworzył projekt kampanii, ale też pracował nad samym miastem Middenheim. Mamy też Kate Fleck, która nadzorowała rozwój drugiej edycji Warhammera, oraz Simona Butlera, czyli dyrektora wydawnictwa, ale także autora wielu książek, na przykład o koniach w czasie wojny. W Polsce Popioły wydało Copernicus Corporation, czyli firma wypuszczająca dodatki do drugiej, a obecnie do czwartej edycji Warhammera. Przygoda rozpoczyna się, gdy wasi bohaterowie docierają do Middenheim, miasta Białego Wilka, tuż po wojnie z chaosem. Miasto nie podniosło się jeszcze z kolan i można tego doświadczyć na każdym kroku. Zostaniecie pokierowani do kapłana Sigmara, któremu musicie oddać bardzo ważną przesyłkę, a dalej to jest już czysta esencja tej kampanii. Spotkacie wiele ważnych osobistości Middenheim, zmierzycie się z kilkoma rodzajami wrogów ludzkości i zostaniecie wciągnięci w dość ciekawą intrygę, więc uważajcie na siebie. Kampania składa się z ośmiu scenariuszy i jeśli dobrze pamiętam, każdy jest mniej więcej na jedną sesję grania. Mam dla was dwie rady. Miejcie w drużynie wojownika, a po drugie pomyślcie nad akolitą Ulryka lub Sigmara, ponieważ miasto Middenheim słynie z konfliktu między tymi dwiema religiami. Czy polecam? Tak, zdecydowanie. Prowadziłem tę kampanię dwukrotnie, co mówi samo za siebie. Dlatego mam kilka porad dla waszego mistrza gry, więc wyślijcie mu ten filmik i poproście o poprowadzenie. Drodzy mistrzowie, to rzeczywiście dobra kampania. Jest początkiem ścieżek przeklętych i pozwala zapoznać się z pierwszym wielkim miastem Imperium, czyli Middenheim. W skrócie jest to osiem liniowych scenariuszy skoncentrowanych na konflikcie między religiami Ulryka i Sigmara. Bohaterowie zostają w niego wpędzeni i są odbijani niczym piłeczki w przeróżne strony. Prowadzą śledztwo, badają lochy, szukają kultystów, walczą z mutantami i skawenami i wiążą swoje losy z głównym antagonistą tej kampanii, czyli demonem
Kornaxartrodoksem Krwawym Obdzieraczem.
Nie znalazłem kłopotliwych miejsc podczas przygotowywania popiołów, ale mam kilka porad, ponieważ są miejsca, gdzie może być trudniej, chociaż nie musi. Mimo że podręcznik ma wyczerpujący wstęp o Middenheim, uważam, że warto skorzystać z Miasta Białego Wilka, czyli dodatku do pierwszej edycji Warhammera. Lokalizacje między edycjami różnią się nieco, na przykład nazwami, ale jest to głównie kwestia przekładu, więc nie przejmujcie się tym. Skorzystałem także z dużej mapy Middenheim dołączanej do tego dodatku i okazała się dużo bardziej niż przydatna. Przeprowadź najpierw przez ostępy Drakwaldu, czyli przygodę z podręcznika głównego, która wprowadzi was w popioły. Jeśli tego nie zrobisz, spraw tylko, żeby bohaterowie byli w posiadaniu ważnej ikony Sigmara, ponieważ to ona wprowadza w przygodę. Jeśli zależy ci na tym, by bohaterowie mieli skarby z lokalizacji siedem w leśnym sanktuarium, pomyśl nad lepszą motywacją. Moi po załatwieniu wszystkich problemów i zgarnięciu czaszki z lokalizacji sześć postanowili nie ryzykować dalej i zawrócili. A szkoda, bo nie wpadły im w ręce ciekawe przedmioty.
Łowcy czarownic Ordo Fidelis powinni być jak najbardziej sympatyczni w odbiorze. Współczucie bohaterów wobec tej trójki przyda się nieco później. Nie skorzystałem z tego, ale ty możesz. Rozdział piąty jest to doskonały czas na wprowadzenie sceny rodem ze Świętego Grala od Monty Pythona. Sami popatrzcie na tę grafikę. Ten rozwścieczony tłum i przywiązane rogi. Nie przypomina to wam...
I'm not a witch, I'm not a witch.
But you are dressed as one.
They dressed me up like this.
Z jednej strony tracicie klimat grozy, z drugiej będzie jeszcze czas na strach. Gdybym ja prowadził to po raz trzeci, zrobiłbym to. Scena rozprawy sądowej, czyli rozdanie graczom innych ról na kilkanaście minut, zainspirowało mnie do wielu podobnych akcji. Nie rezygnuj z tego, jak bardzo byś nie myślał, że to może się nie udać. Zdecydowanie warto w to pójść, w szczególności, że masz już gotowe materiały w podręczniku. Może spodobać się tak jak mi i będziesz to stosował wielokrotnie. Scena u profesora Zweisteina z otwarciem szkatuły jest największym zwrotem akcji w całej kampanii. Nie powinno tak się stać, ale zrób co w twojej mocy, by bohaterowie nie otworzyli kuferka przed dostaniem się do Kolegium Teologika. Scenariusz ma sztuczki na utrzymanie tej tajemnicy, ale ostrzegam, że ta mała rzecz może mieć znaczący wpływ na dalszą część przygody. Ostatnia walka w świątyni Ulryka to jakaś pomyłka. Moim zdaniem najtrudniejszym przeciwnikiem nie jest demon, a dwójka strażników. Dla dość początkujących bohaterów tych dwóch braci Topora jest absolutnymi przekoksami ze swoimi statystykami i pełnymi zbrojami płytowymi. Od wielu mistrzów gry słyszałem, że tak jak u mnie tych dwóch braci Topora robiło totalną masakrę i leciały punkty przeznaczenia, a demon, którym walczy się później, jest to pikuś w porównaniu do tej dwójki. Proponuję zmniejszyć statystyki splugawionych strażników, na przykład odejmując im kolczugi, czyli minus dwa do punktów zbroi i zostawiając ich tylko z jednym atakiem. Te kary możesz przynieść jako premię do demona, który jest głównym przeciwnikiem w tej kampanii i będzie ciągnął się aż do kuźni Nuln. Przygotowanie dla mistrzów gry oceniam jako niskie. Wszystko macie w podręczniku, ale warto pokusić się o poszukanie dodatkowych informacji o samym mieście Middenheim. W kwestii złożoności dla graczy bardzo niskie. Nie mamy tu wielu wyborów. Prosta ścieżka przeklętych. Nawet jeżeli bohaterowie staną po stronie Ulrykan, to zobaczycie, że szybko zmienią zdanie. Morderczość z kolei oceniam na wysoką. To jest aż osiem scenariuszy i mamy tutaj
Wielu naprawdę morderczych przeciwników.
na przykład Skaweni i ich pułapki, sanktuarium to minotaur, potem pieńcy i szkielety, potem są czarodzieje, kapłani, kultyści, pomiot chaosu i mutanci. Można też mieć problem ze strażą miejską i ich halabardami i na sam koniec przekoksani bracia Topora, wybraniec Ulryka i sam demon ze szkarłatnego czerepu. Dlatego właśnie określam morderczość jako wysoką. Czemu nie bardzo wysoką? A to dlatego, że to początek kampanii, powinni mieć punkty przeznaczenia. U mnie nikt nie zginął, ale jednak kończyli bez oczu i kończyn. Mimo to jak najbardziej polecam i oceniam hashtagami jako liniowy, niestety, ale także hashtag klimat, ponieważ mamy bardzo dużo tutaj esencji Warhammera w Warhammerze. I na samym końcu hashtag miasto, ponieważ to w nim głównie toczy się kampania. Powodzenia i zapraszam do komentarzy, ponieważ inni mistrzowie gry pewnie mają swoje uwagi do poprowadzenia popiołów Middenheim.
Cześć!